Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Miwoli, a to jest, jak widzicie, po kafelkowym menu Assassin's Creed cztery Black Flag. Rozpocznę nową grę na środkowym save'ie. Nazwę go YouTube. Będę grał na ślepo, odcinki będą trwały około trzydzieści minut. I no cóż, zapraszam do oglądania, bo sam też nie mogę się doczekać, co się będzie działo. Resztę dopowiem najwyżej w trakcie gry. Jedziemy. Aha, nie mogę się doczekać. Jestem taki podekscytowany, że wiecie. Jak dziecko, które weszło do sklepu z cukierkami. I może wziąć co chce. Ubisoft przedstawia. Przylądek Bonavista, czerwiec tysiąc siedemset piętnasty. Powiem tyle, nie oglądałem żadnych materiałów z tej gry. Tylko trailery i zapowiedzi typu multiplayer, tych wszystkich gadżetów, ale same trailery. Nie widziałem żadnego faktycznego walkthrough z tej gry. Sterowanie standardowe. Przejmujemy ster. Tak od razu na start. Aby strzelić, oddać salwę z armat, przytrzymaj prawy i przesuń, żeby wycelować, naciśnij lewy, aby strzelić. W kadłub maksymalne uszkodzenia. Jej! Shift z folgierzy. Widzę, że od razu nas wrzucają na głęboką wodę. Jej, wszyscy się cieszą. Ja ich wszystkich topię. Okej, jak widzicie, mam nadzieję, że pływanie w miarę jako tako ogarniam po trójce.
A chyba nie mam folgierzu czy coś takiego, bo nie mogę z niej strzelić. Na S zwolnia, zwalnia. Co to jest? Beczki! Haha. No jeszcze trochę, jeszcze trochę. Żryj kulę. Okej, zatop statki wroga. To jest ostatni statek. Jak tylko ta akcja przeminie... Dobra, albo teraz. Wejdziemy w menu i wam pokażę szybko, na jakich gram opcjach graficznych, ponieważ to was może ciekawić. Jak widzicie, otoczenie wysokie, tekstury wysokie, wygładzanie S M A A, cieniowanie wysokie, odbicie wysokie, rozmycie w ruchu, w ruchu włączone, okluzja otoczenia, czy jakieś takie coś H B A O plus, promień stwórcy, cokolwiek to jest na wysokim. Powiedzcie mi, co to jest promień stwórcy, bo sam jestem ciekaw. Mgła wolumetryczna włączona, bez synchronizacji pionowej, bo to zło. Jak będzie gra chodziła dobrze, podkręcę oczywiście. I się na razie na takie coś zapowiada. Jest! Ostatni.
The magazine! It's going out! Douse the flames! Get in there, you mongrel!
Grubo, jakiś asasyn nas zaatakował, albo my zaatakowaliśmy asasyna.
Is it dangerous? Edward.
Hmm?
Privateering, is it dangerous?
Wouldn't pay so nice if it weren't.
Why not sail with the King's Navy, earn a proper wage, sail under gentlemen?
Sod the Navy's gentlemen. For every shilling I'd earn, the captain gets six hundred. That's no way to earn a fortune.
We don't need a fortune.
It's not about need, Caroline. I want food that don't make me sick. I want walls that hold back the wind. I want a decent life.
H- how long would you be gone with these privateers?
A year, I reckon. Two at the most.
All right, no more than two. Promise me.
Nie obiecał.
Tak, środek morza to naprawdę świetne miejsce, żeby zasypiać. Dotrzyj do brzegu, jak widzicie, ledwo co dychamy. Wsadem płyniemy, już od razu profilaktycznie trzymam prawy przycisk myszy, żeby próbować sprintować, ale na, u, na shifcie sprintuję. To w Assassin's Creedzie coś nowego. Zawsze to był prawy przycisk myszy albo prawy przycisk myszy i spacja. Już brzeg tam za, przed nami się majaczy. Jak widzicie, Edward ma jakąś kobitkę, co powinno być dużo lepsze niż życie Connora.
<laughs> Was it good for you as well?
Havana. I must get to Havana.
Well, I'll just build us another ship, will I?
I can pay you. Isn't that the sound you pirates like best? One hundred escudos.
Keep talking.
Will you or won't you?
Ma znaki asasynów na pasach. Zauważcie.
You don't have that gold on you now, do you?
Chyba. Tak, szata, czerwona wstążka.
Bloody fucking pirates!
I'm on to you, Sneaksby!
Na shifcie biegamy, dobrze przewidziałem.
Come on, mate. We're off to a bad start.
Poczekajcie chwilę, dwadzieścia pięć F P S-ów. Tak na wszelki wypadek profilaktycznie trochę coś wyłączę, na przykład F X A A wygładzanie, gdyż wygładzanie nie musi być jakieś takie uber. Myślę, że przeżyjecie, ja przeżyję, F P S-y przeżyją. Tryb swobodnego biegu. Jej. Mamy odszukać asasyna. Gdzie on mógł się udać? Ale F P S-ów więcej, wybaczcie, takie, ale wiecie. A tak to jest, jak gram na ślepo. Ojojoj, grafika. To zmienimy na S S A O. Pewnie mgła dużo żre, ale trudno odbicia.
I na przykład promień stwórcy damy niski. Aczkolwiek promień stwórcy może wyglądać ładnie. Od razu lepiej. Nie.
It's a hundred leagues or more to Havana. Will you walk that distance?
Ta, uczcie starego asasyńskiego wyjadacza poruszania się wspinaczki. Od razu chciałbym wam powiedzieć, że mam wersję Skull Edition, czy tam, no edycję czaszki. Więc dostałem na sam start jakieś, wiecie, bonusy, profity, jakieś takie gadżety. I chciałbym wam rzec, że także mam pirackie trofeum. Czyli też jakieś gadżety, dodatkowe misje, pewnie coś w ten deseń. Oczywiście nimi się zajmiemy, bo czemuż by nie. Aha, to jest punkt widokowy, z tego co widzę na mapie. Więc myślę, że to będzie dobre miejsce, żeby odszukać asasyna. Wow. Ładnie tu. Naprawdę jest tu ślicznie.
Posh git. Where's he running to? Follow and I'll kill you!
Jak widzicie, tam biegł, więc pobiegniemy za nim, bo co mamy lepszego do roboty. O, zabił jakiegoś zwierzaka. Trudno. Kości. I skóra dzika, czyli to był dzik. Pobiegł tutaj na górę, co nie? Czy też się mylę? A jest taka szansa zawsze.
We could work together on this!
Ten dźwięk typowy zawsze do Assassin's Creed. Co z tego, że jest w miarę nierealistyczny moim zdaniem, ale jest i to się liczy. Także na sam start otrzymałem ubranie As Altaira za zasługi w poprzednich częściach Assassin's Creed'a, za znajdźki, chyba jakieś tam achievki i odzienie Ezia. Fajnie, że mi sczytali. Plum. Okej, już widzę, że warto było zainwestować w
Keep your distance!
rozmycie z, w ruchu. Dlaczego mnie postrzelił, ej? Nowy cel, zabij asasyna. No, wkurzył mnie trochę. Tak strzelać do mnie, dobra, kapuję, lubię asasynów. Ale no trochę się szanujmy, co nie, panie? Nie wolno tak bezkarnie strzelać do ludzi, którzy chcą pomóc. Co z tego, że pan z tej pomocy nie chce? Powiem, że to nie będzie, ta seria nie będzie wyglądała tak jak trójka, bo w trójce, wiecie, Okej, poruszenie jest takie samo, a chyba będę musiał zaktualizować sterowniki, bo F P S dokuczają. Hajs? Nie, tylko jakiś kryształ, wywalamy. Albo nie, może się sprzeda.
Senor Duncan Walpole, I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness. If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely. Though I will not know your face by sight, I believe I can recognize the costume made infamous by your secret order. Therefore, come to Havana in haste, and trust that you shall be welcomed as a brother. Su más humilde servidor, el gobernador Laureano Torres y Ayala.
Mister Walpole, let's collect your reward.
No cóż, dość nietypowy sposób nasz bohater otrzymuje swój pierwszy strun, strój asasyna. Znajdź drogę do Hawany. Wow, ktoś strzela. Ale no cóż, można i tak zdobyć strój, oczywiście, nie strzelać.
That schooner will do me just fine.
Nie spadaj, tylko się synchronizuj, chłopie.
Ugh.
Póki mamy możliwość, po prostu biegniemy przed siebie. O, drzewo się synchronizuje. Gdyż warto i... Aha, mówił, że ten statek może nie wystarczyć. Plum. Pływanie w ukryciu. Okej, mamy wskaźnik tlenu. Dobrze, bo w poprzednich...
The Commodore's gone ahead to Kingston. We're to commandeer this lubber's ship and follow.
So, sorry, uh, Kingston? No, no, our destination is Havana.
Strefy śledzenia. No, to to już wiem z trójki.
Merchant.
Quiet, you bleeding pirate. You'll hang for the mess you made out there.
Sir, I had nothing to do with this attack. My crew and I have merely anchored to water and resupply.
Hold it! Stop them!
Give me one reason I shouldn't vent your skull. Take my sugar! Take anything you like!
Hmm.
No, I'll pay you! Anything you like!
Dzień dobry. Ała. Okej, na razie u góry nam wyskakuje wskaźnik kontry.
I powiem, że będę grał z H U D-em, ponieważ gra jest na ślepo. Więc wiecie. Myślę, że to akurat mogę sobie pozwolić na H U D.
Oh, God.
Ponieważ gdybym grał to któryś tam raz, to bym wszystko wiedział, a tak to nie wiem.
By God's grace, sir, you saved me. A profusion of thanks.
Is that yours?
It is my vessel, yes. But uh, here lies its poor captain, and I have no art for sailing.
I can pilot her myself, no mind.
You don't mean to abscond with my ship, do you?
I'm Duncan. What's your name, friend?
Stede, Stede Bonnet.
Well, Mister Bonnet, let this stay twixt us. But I'm on a secret errand for His Majesty the King, God save him, and I must get to Havana with speed.
Ah, oh, that is a relief, sir. Havana is also my destination. Our ways lie together.
Natural allies, then.
Ah, you put me at ease, sir. To think I took you for a pirate when you first appeared.
Did you?
Yes. You have uh, uncommon way of handling yourself. Quick and easy, if I may say. Gave me quite a fright. But all things considered, I think it's turned out to be a rather fortuitous day, hasn't it?
Dotrzyj do steru i mamy
Lacking a rowboat, I'm afraid we'll have to swim to my ship.
Hardly the worst thing to happen.
trupa.
This is more like it.
Mapy skarbów. U. O ciała, ciałach odkrywców. A można gdzieś pieniądze lub schematy. To lubię. Okej, na dziewiątce albo przy scrollu mam mapę. A następnie F, żeby otworzyć współrzędne drugiego ekranu. Czyli jakbym miał... Okej, tu mamy współrzędne, tu mamy gdzie to jest. Statek. Tutaj chyba... Czekajcie chwilę, tak. Aha, sorki, shift. Taki odruch, że klikam dziewiątkę.
Oh, oh, this, this is difficult. I should have taken the coat off.
Hmm. Na razie myślę, że nie będę tego szukał. To sobie odwiedzimy później, ponieważ współrzędne, wiecie, jeszcze nie przeszedłem do końca samouczka, a chcę go przejść.
Pływanie w ukryciu. Podoba mi się ten naprawdę wskaźnik mm, oddechu, ponieważ jak wiecie, w dwójce, w Brotherhoodzie, w Revelations, w czwórce tego nie było. Oj, duszę się, duszę. I przy okazji pokazuję, kiedy się duszę, jakbym grał bez chudu. Co też może się przydać. To co, łapiemy za ster, bo nasz koleś nie potrafi pływać.
Welcome aboard, Duncan. She's a modest schooner, but well suited to my purpose, trafficking cargo from my plantation and such.
She'll do fine. There's a strong wind now. Let's strike to full, shall we?
Czyli mamy naukę pływania, która będzie najistotniejszą rzeczą chyba w tej grze.
Ah, there's a tug of the wind at my hair. Ah, I find a bracing comfort in the feel and smell of the ocean. The raw stink of... of possibility.
That's a top way of seeing it, mate.
Batten yourselves! We've really opened it up now, haven't we? Ha ha!
I teraz mogę trzymać tak długo, jak chcę, żeby się chowali. O matko, mielizna, wpłynę na mieliznę.
Those sailors were quite animated by the idea of pirates roaming these waters. Is it a real danger, do you suppose?
A possibility. But most pirates stalk the windward passage between Cuba and Hispaniola.
Oh, I see. Yes, that is a bustling strait.
No, musimy tutaj opłynąć ładnie flamingi, wow!
But I shouldn't worry about being waylaid by pirates, truth be told. My ship is small, and I have nothing of immense value.
Wow! Dużo się zmieniło od czasów trójki.
Sugarcanes and its yields, molasses, rum, that sort of thing.
Świetnie.
There's not a pirate living who would turn his back on a keg of rum.
Well, yes.
Aczkolwiek statek jest zwrotny jak samochód.
Yes, I suppose that's true.
Ale za to naprawdę przyjemnie się to pływa, ogląda. Jestem zaszokowany i naprawdę
Douse the gallants and royals!
pierwsze wrażenie jest awesome. Już wypływamy na otwartą wodę. Wieloryb.
You're a natural sailor, Duncan.
I did a decent trick at the helm some time ago. Two years before the mast as a privateer.
Dash my buttons. Your life seems a grand one, if I may say. So full of adventure. How marvelous.
I've seen my share of strangeness, I.
Teraz wyskoczy nam Assassin's Creed cztery. Black Flag, ja wam mówię. Tak jak to było, kiedy... Albo nie wyskoczy?
Fantastic work. Very promising.
Bohaterowie się nie rodzą. Odblokowano osiągnięcie. Czynność wykonana, bohaterowie się nie rodzą. Punkty, punkty Uplaya.
All right, easy now. There you go. Welcome back.
Czy... Ja dobrze widzę?
Well, your numbers look good. Now let's make sure we didn't break your brain, all right? I need you to move your head and look at these lights just here. Look up.
No. Miga lampa. Ktoś się bawi światłem.
That's it.
Leżeniówka.
Down.
W podłodze... No nie bawcie się światłem.
So far, so good. Let's get you up.
Yy, Abstergo.
So, welcome to the Sample seventeen project. Before you get started, you're gonna need this. There you go. Testing, testing, one, two, three. Hello, bonjour. C'est bon? It works? All right, let's take a walk. Your file says you've done some memory research before, but not to this extent, which is surprising. You're very good. The data streams are very stable.
Jak widzicie, jesteśmy w Abstergo.
Impressive, right? This building is barely six months old, but Abstergo Entertainment has been a studio for a few years, since twenty ten.
Aveline. Wow. Jestem w Abstergo. A ona tam na mnie czeka dalej. I lol. Z obiektem siedemnaście, czyli z Desmondem Milesem. What?
Maybe you saw Liberation? That was our first title powered by Animus Tech. That was just the tip of the iceberg. Soon, we'll be unveiling commercial Animus servers for the whole world to enjoy. They'll offer passive experiences, of course, edited versions of real history, but only the exciting parts. And we think we found the perfect subject for our first full-length virtual feature, Caribbean Pirates. So that's your gig.
Czyli czekajcie, jeżeli dobrze zrozumiałem, robimy grę.
It'll just take a minute, okay?
Gra w grze.
Well, thank you, Nancy. Bonne journée.
What?
C'est bon, c'était prêt.
Abs-
Magnifique. Merci.
Abstergo robi gry oparte na Animusie.
This is for you. The primary tool of our trade, your communicator. Power it up and give it a look. It's pretty slick.
A jak to włączyć? Znaczy, w-, mam podany kierunek.
You might have noticed that security seems a little light around here. That's because your communicator is your key to getting around.
Mam spacha, na spacji to wysuwam i mam mapę. Moje pliki. Lol, fajne, naprawdę fajne. Przepustka pracowników Abstergo. Welcome to the team. Srutututu, robią nową rozgrywkę. Vidic. Czy to jest Vidic? Aha, tutaj. Historia, dobra, nie będę się w to bawił. Wiem, że nic nie przeczytaliście, nie przejmujcie się. Ja też nie. Ale fajne, naprawdę fajne. Gdybym miał jakiegoś tableta albo coś takiego, albo drugi ekran, to by było jeszcze lepiej. Bo bym miał pewnie ze wszystkie rzeczy.
See that flashing wireless signal? It means you're hooked up to the elevator. I'll let you do the honors. We're headed up to the Sample seventeen studio, second floor.
Studio Obiektu siedemnaście. Czyli co, tam gdzie Desmond był badany? Tego miejsca nie pamiętam, jak w Assassin's Creedzie trzecim chodziliśmy po Abstergo, żeby odebrać Fatra.
You ready? Let's go. Ah, there's the boss, Olivier Garneau, our C C O. I'll introduce you. Bonjour.
Salut Mélanie. Ça va bien?
Well, thanks. Have you met our new hire? Just started today.
I haven't. Bonjour. What project?
Sample seventeen, the Kenway line.
Haytham, Connor.
Edward, the pirate.
Ah, R, R, matey. <laughs> Very exciting. Welcome aboard. Uh, Mélanie, can we talk in your office for a minute?
Just let me get this one settled and I'll see you in five minutes.
C'est bon. Nice to meet you.
So, this is the Sample seventeen floor. We're diving into the memories of one very generous donor, Desmond Miles. We're pulling all the best stuff from his D N A, and hopefully one day we can forge some fantastic experiences from what we find in there. This pair of legs is John, one of the wizards in I T. He's just fixing something for you.
Not fixing, calibrating.
Calibrating, right. So here we are, your very own Animus workstation. This is all yours, so sit back, relax, and find us some good footage. If you need any hints or tips, the Animus is loaded with tutorial programs, so you'll have no problems. And I'll check in on you later. Happy pirating.
Miłego piracenia. Posta-, ustawiła nas przed komputerem i rzuciła miłego piracenia. Naprawdę dobre. Q R kod jakiś zgarnąłem. Karteczka przylepna.
Okej, wrócimy tutaj. Jak widzicie, mamy figurkę Edwarda, Edwarda. Coś mamy nowego. Bo nam miga, nie wiem, co to jest i coś tego nie widzę. No przynajmniej chyba miga i możemy wejść do Animusa. Ale myślę, że tego nie uczynię, gdyż... No cóż, pożegnam się i zrobię to następnym razem. Jak widzicie, jedno wielkie O M G. LOL! To jest naprawdę szokujące. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Do usłyszenia następnym razem, kiedy już wejdziemy tam, do Animusa i wrócimy najprawdopodobniej do Edwarda. Trzymajcie się, na razie.